To było jedyne takie spotkanie, które marzyłam, aby się zakończyło. Kogo z końskich influ nie lubisz i usunęłabyś go z internetu na zawsze?
Czy kiedykolwiek dopadło Cię uczucie zazdrości o więź Mateusza z Primą lub Lowką?
No ale właścicielka wysłała wezwanie sądowe do zapłaty. Hej, hej, hej! Z tej strony Aleksaa, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj odpowiem Wam na 10 najbardziej lajkowanych pytań z postu, który dam na Instagramie. Kotek. Ale czy ja Ci przeszkadzam? Ja Ci przeszkadzam? Tak? Cicho, cicho. Kot. No. Opowiem Wam tak, na 10 najbardziej lajkowanych pytań, które dałam w poście na Instagramie i wylajkowaliście. No i zobaczymy, czy one będą jakieś mocne, czy niemocne. Mati je powybierał i uszeregował od najmniej lajkowanego do najbardziej lajkowanego, które będzie na końcu. Ale najpierw chciałabym Wam coś powiedzieć, że będę sprzedawać swoją pakę. Są dwa powody. Pierwszy jest taki, że no nie mieszczę się w niej, tym bardziej, że teraz będę... Jak nie kot, to jakiś koń mi tu przyszedł. Tak, dwa powody. Pierwszy to taki, że się w niej no nie mieszczę, nie wchodzą mi kaski i wszystkie rzeczy, które mam teraz, a no chcę już kompletować sprzęt dla dziewczynek, no bo już za rok o tej porze to już będziemy jeździć. Na pewno będzie więcej siodeł, a tutaj mi dwa tylko wchodzą. No więcej ogłowi, całego sprzętu, ochraniaczy dla dziewczyn i chciałabym to mieć w takiej jednej całej wielkiej pace. Kupić sobie taką pakę, która będzie no ogromną taką szafą w stajni i wszystko będę miała pochowane, bo tutaj też się strasznie kurzy. No i kilka rzeczy tutaj mam porozwalanych, bo się już nie mieszczą w tej pace. No bo tu się mieści właśnie, no, dwa siodła, tu kask mam tak położony, oficerki, cztery szuflady. No a drugi powód jest taki, że no Dila raczej pójdzie na dalszą diagnostykę niż tylko rezonans. Prawdopodobnie scintografię będę chciała zrobić, tomograf szyi, a to są kolejne, kolejne tysiące plus leczenie. No także potrzebuję teraz trochę więcej kasy na tą Dilę. No i no stwierdziłam, że paka pójdzie na sprzedaż. Ona jest praktycznie w stanie idealnym, nie jest tu nic zniszczone, ona była cały czas pod pokrowcem, no po prostu stan idealny jak nowa. No tylko wiadomo, będziecie musieli sobie ściągnąć te naklejki, no ale to też bez problemu można zrobić. Można ją też przemalować jak chcecie, nie musi być różowa, bo można zmieniać kolor. Tak Paka jest tak z Tackroomu. I słuchajcie, razem z pokrowcem ona kosztuje normalnie 26 tysięcy, ponad 26 tysięcy plus VAT. No ja ją sprzedam ze wszystkim za 13 tysięcy. Jeśli ktoś byłby chętny na szybki zakup, to nawet mogę jeszcze zejść, ale no potrzebuję pieniędzy. Także paka idzie na sprzedaż, a my już zaczynamy odcinek. W sumie będzie 13 pytań, bo Mati wybrał 13, także jakiś bonus dla Was. I jedziemy od najmniej lajkowanego. Czy myślałaś kiedyś, żeby skończyć z social mediami, odciąć się od YouTube'a, Instagrama i przestać pokazywać swoje życie? Nie męczy cię czasem bycie osobą publiczną? Do tej pory nie miałam nigdy takich myśli chyba na poważnie. Czasem się zastanawiałam, jakby to było, jak już nie być w tych mediach, nie być osobą publiczną, nie nagrywać i jakby to wszystko wyglądało. Czasem jak Dila znowu na coś zachoruje, to mam pół dnia trwające takie myśli, że nie, już dosyć z tym, po prostu ja już nie mogę, że co to ma być, że kończę ze wszystkim, ale potem się ogarniam i wraca już normalność. Także na pewno jeśli mnie przytłacza nagrywanie, no to wiecie, że ja po prostu nie nagrywam i mam jakieś tam przerwy w filmach i tak dalej, ale to nie było nigdy jeszcze na taką skalę, że myślałam, żeby w ogóle nie wrócić do tego nagrywania. Po prostu często się przebodźcowuję i potrzebuję jakąś tam przerwę. Jak mam też dużo roboty, czy tam dużo na studiach, egzaminów, wszystko się nagle na mnie nawala, no to wiadomo, wtedy też potrzebuję przerwy. Ale nigdy nie chciałam skończyć zupełnie ze wszystkim tak na poważnie. No nie wiem, czy coś się zmieni. Na razie nie chcę i mam nadzieję, że tak zostanie. Kiedy 100 godzin w stajni? Ja wiem, że wy czekacie na ten film i sama bym go chciała już nagrać. Jednak sprawa wygląda tak, że ja naprawdę nie miałam czasu w te wakacje tego nagrać. My co chwilę gdzieś jeździliśmy, mieliśmy jakieś wyjazdy, obozy, spotkania z wami i po prostu nie miałam nigdy takich 4 dni z rzędu w domu, które mogłabym poświęcić na nierobieniu niczego innego, tylko siedzeniu tu w stajni i nagrywaniu. Ja też miałam przez te wakacje praktyki i na studiach, które jeszcze robię i jeszcze po prostu one trwają do połowy września. Także mam nadzieję, że to nagram do końca września. Mam taką nadzieję, ale też już mamy trochę wyjazdów w tym wrześniu. No po prostu tyle się dzieje, że nie mam 4 dni takich wolnych, które bym mogła przeznaczyć tylko i wyłącznie na to i nic innego po prostu nie robić i nie wyjeżdżać ze stajni, a chciałabym to też dobrze zrobić. Musicie jeszcze trochę poczekać, ale na pewno to nagram, bo na pewno chcę to nagrać. Czy kiedyś na spotkaniach Cavaliada, Strzegom itp. miałaś myśli, by powiedzieć, że koniec spotkania? Miałam taką myśl w Krakowie i w sumie do tego to doszło. W Krakowie na Cavaliadzie to była po prostu, to było jedyne takie spotkanie, które marzyłam, aby się zakończyło. Nie wiem, ten tłum ludzi, który nas Nie reagował na żadne prośby, aby się odsunąć na kilka metrów, bo nawet nie mieliśmy sobie jak zdjęć robić, bo byli tak blisko, że nie dało się zdjęcia zrobić, bo po prostu tłum stał tak blisko i my błagaliśmy wręcz, żeby się odsunęli, żeby się ustawili w kolejkę. Ale w ogóle no ci rodzice też pchali te dzieci, w ogóle nam nie pomagali, żeby ogarnąć tą sytuację. Nikt nam nie chciał pomóc, żaden właśnie też z rodziców. Wszyscy jeszcze bardziej te dzieci pchali, żeby jak najszybciej zrobić sobie zdjęcie. To było tragiczne, czułam się wtedy, że nikt mnie nie szanuje, że po prostu jestem jakąś zwykłą maskotką albo zwierzęciem w zoo i po prostu nikt nie patrzy na moje potrzeby i traktuje mnie tak przedmiotowo i czułam się okropnie. Brakowało mi już tlenu i czułam, że mi brakuje tlenu, aż w końcu po prostu zemdlałam i mnie Kasper od misi wyprowadził, za co mu bardzo znowu dziękuję. Ale wtedy poszłam na VIP-a i wiem, że się rozryczałam i ryczałam jak głupia i była Mizerka, Julka, Wiktor Batman <laughs> Szała i oni mnie pocieszali, a Mati z wami został wtedy i robił sobie te zdjęcia, ale to było tragiczne dla mnie przeżycie. I od tego momentu zawsze już mamy full ochrony na kawaliadzie. Co się stało, że nie macie już współpracy z Horse and Pony? Nie będę ukrywać, że dostaliśmy też lepsze warunki po prostu od innego sklepu, którym jest teraz Horse. No wiadomo, że influencerstwo i bycie ambasadorem, no to jest w jakimś tam stopniu praca już nasza. Także na te warunki współpracy też patrzymy i po prostu pojawiły się lepsze warunki, pojawiła się też jakaś nowa zmiana. No wiadomo, w sklepie Horse and Pony też nie ma wszystkich rzeczy, które lubię, które chciałabym promować, jakiś marek. No a jednak Horse miało też ogromny wybór marek, które lubię i mogłam coś sobie nowego pozamawiać z tego sklepu i no w ogóle z Horse and Pony byliśmy już chyba 2 lata. No także też była pora na taką zmianę i zmiany są potrzebne w życiu. Kiedy trzecia część historii Dili? Ogólnie to jest też ten rodzaj filmu, który pochłania mega, mega dużo czasu, bo ja mam pełno folderów na dysku ze wszystkich lat, jak miałam Dilę. I tych nagrań i zdjęć tam jest masa i ja po prostu muszę wszystko przejrzeć, posegregować, poustawiać chronologicznie. Ja już ogólnie zaczęłam zbierać materiały i przeglądać to wszystko, tylko że właśnie teraz też brakuje czasu, aby tak porządnie do tego przysiąść, ale też mam nadzieję, że w tym roku jeszcze wyjdzie ten film, bo sama bym go chciała nagrać i tak sobie powspominać. No, na pewno zaczęłam już to robić, ale no jeszcze trochę czasu na pewno minie, bo też chciałabym to zrobić dobrze, jak poprzednie filmy właśnie z życia Dili.
Czy opowiesz dokładnie historię z tą stajnią marzeń, rajem dla młodych koni, gdzie stała Prima jako źrebak i co tam poszło nie tak? No ogólnie była taka sytuacja, że Prima się skaleczyła w pęcinę. No i jakby właścicielka wysłała mi to zdjęcie tego skaleczenia i że jej to przemyła i że jest wszystko ok. No ale gdy po dwóch, trzech dniach przyjechaliśmy zobaczyć, no, co u Primy i ją odwiedzić, no to Prima stała w ogóle taka osowiała, z łeb spuszczony, bardzo wysoka gorączka i cieknąca ropa po prostu z tej rany. No, a właścicielka mi pisała wtedy, że jest wszystko okej, że przemyła mała ranka i nie mam się czego bać, ani obawiać i że jest wszystko okej. No a jednak no, stan Primy był krytyczny, podejrzewaliśmy nawet zakażenie stawu. No i stan był na tyle krytyczny, że od razu prosto z tej stajni musieliśmy ją zawieźć do kliniki, bo jeśli by się okazało, że to jest zakażenie stawu, no to to jest od razu operacja. Na stole operacyjnym w ogóle masakra. Postanowiłam w sumie, że prosto z tej kliniki już wrócimy do Rio, bo no nie wiem, no jakoś nie chciałam, żeby Prima wracała na wolny wybieg. Ona jednak najlepiej czuje się z nami, co widać teraz. I to była chyba najlepsza decyzja w życiu, że my ją stamtąd wzięliśmy, bo teraz możemy z nią codziennie trenować, codziennie widzimy, czy coś jej jest, jakby od razu możemy zareagować, jak się coś dzieje. Tam jednak było daleko, my tam jeździliśmy 2 godziny w jedną stronę, więc w sumie nie przemyślałam wszystkich za i przeciw, biorąc w ogóle Primę na jakikolwiek wolny wybieg, nie mówię nawet o tamtym konkretnie, tylko że po prostu uważam, że najlepiej mieć konia jak najbliżej siebie, codziennie samemu go doglądać i codziennie wszystko ogarniać. Także po prostu prosto z kliniki my już wiedzieliśmy, że raczej tam nie wróci, także od razu pobraliśmy wszystkie rzeczy i po prostu została od tego czasu w Rio. No też była taka sytuacja, że no jakby chcieliśmy pogadać polubownie z tymi właścicielami, bo tam był miesiąc wypowiedzenia ze stajni, no więc trzeba było i tak zapłacić za kolejny miesiąc. No w tej klinice to my zapłaciliśmy też, transport kosztował 1000, w klinice zapłaciliśmy, o ile dobrze pamiętam, 1600, czy około 2000, bo to było też nocne przyjęcie, także no trochę tych tysięcy się uzbierało. No i po prostu chcieliśmy jakoś to załatwić, żeby już nie płacić za ten kolejny miesiąc. Też uważałam, że to było trochę niedopatrzenie tamtych ludzi, którzy mieli się jednak zajmować tymi końmi, no ale właścicielka wysłała wezwanie sądowe do zapłaty, także no już zapłaciłam i chciałam mieć to z głowy i nie chciałam się bawić w żadne, wiecie, sądzenia i tak dalej, po prostu zapłaciłam i no nie chcę mieć nic do czynienia więcej z tą stajnią. Jak myślisz, czy Prima ma szansę na duży sport typu kawaliada? No ogólnie No właśnie, <laughs> zależy co masz na myśli, bo na Cavaliadzie są i niskie konkursy, i są wysokie konkursy, także raczej nie możemy na to patrzeć w takich kategoriach, bo mogę na Cavaliadzie również równie dobrze wystartować konkurs 110, który myślę, że Prima w przyszłości pójdzie, ale również na Cavaliadzie mogę wystartować konkurs Grand Prix 155, który nie wiem, czy Prima pójdzie. Także to pytanie trzeba doprecyzować. Czy Prima ma szansę na duży sport? Słuchajcie, czy na duży? Nie wiem. Ma bardzo dobry rodowód. Darkan chodzi w wysokie konkursy, chyba już 145 chodzi. Także no wszystko zależy od niej, czy ona będzie w stanie skakać takie przeszkody, czy psychika jej na to pozwoli, czy sprawność fizyczna jej na to pozwoli, czy będzie miała dobry sportowy trening od początku, czy ja w ogóle będę chciała taki sport jeździć,
Czy ja będę chciał taki sport?
czy Mati będzie chciał taki sport jeździć. Ja nie wiem, może pod jakimś dobrym miejscem kiedyś by poszła coś większego niż 110, ale czy to wysoki sport? No.
Ola, skoczysz na Primę 150?
Ola, czy pojechałabyś na Primie wysoki sport?
Nie wiem, ciężko mi to ocenić z perspektywy dwuletniego konia.
No właśnie. Na pewno uważam, że Lowka ma większe szanse na wyższy sport niż Prima, no bo już teraz ma nawet o wiele lepszą technikę i lepiej skacze i wszystko. No ale zobaczymy, zobaczymy, kochani, zobaczymy. Jak nie będzie wysoko skakać, to też będziemy ją kochać. <laughs> Czy będziesz sprzedawała źrebaki Primy i Lowki? W ogóle na ten moment nawet nie wiem, czy chcę je zaźrebiać. Ja mam takie fazy. Raz mocno chcę je zaźrebić, potem znowu ich nie chcę zaźrebiać, potem znowu myślę, żeby je zaźrebić, potem znowu, że nie. I to mi się tak ciągle zmienia, że ja nie wiem, czy w końcu je kiedyś zaźrebimy, czy nie zaźrebimy. Jeśli zaźrebimy, no to pewnie Mati nie będzie chciał sprzedać źrebaka na pewno po Primie. Jak utrzymamy więcej koni, nie mam pojęcia. <laughs> Może jakąś już sobie kupimy działkę i będziemy je trzymać na swoim wolnym wybiegu. Nie mam pojęcia, ja też tak nie chcę wybiegać w przyszłość. Ja nienawidzę gdybać, co by było, gdyby to, gdyby to. Nienawidzę gdybać o przeszłości, że może jakbym coś zrobiła inaczej, to by było inaczej. Ja ogólnie żyję teraźniejszością, to co jest teraz. To, co się dzieje w chwili obecnej, to mnie interesuje i naprawdę reszta mnie nie interesuje, ani przeszłość, ani przyszłość. Także na ten moment mam fazę, że nie chcę ich zaźrebiać. Czy mi się to zmieni? Zapewne tak, kiedy nie wiem, ale czy będziemy sprzedawać źrebaki, to jest tak odległy czas, słuchajcie, że na tą chwilę też nie jestem w stanie na to odpowiedzieć.
Nie, nie będziemy.
Za ile byś wyceniła Dilę, Lowkę i Primę?
Ojej, Dilę to uważam, że nikt by Dili nie kupił, tak szczerze mówiąc. No ja jednak otwarcie mówię o jej wszystkich chorobach, kontuzjach i tak dalej. I ja jestem pewna, że nikt by jej Dili nie kupił, bo ona się po prostu nie opłaca. Cały czas ona tylko pożera pieniądze, a nawet na niej nie jeżdżę. Uważam, że no nie wiem, no trudne pytanie, ale uważam, że Dili nikt by nie kupił, więc jest bezcenna. <laughs> Tak mogę o tym powiedzieć. Primę. Na ten moment Primę bym wyceniła może na 25 tysięcy do 30 złotych.
Euro?
Myślę, że to jest realna cena. Lowkę bym wyceniła, patrząc na ile ją kupiłam, że już jest starsza, chociaż teraz ma też krzywe nogi, które próbujemy wyprowadzić. Nie wiem, może 40, 45 bym za nią dostała od kogoś, biorąc pod uwagę jej super rodowód, wygląd i w ogóle, że jest przepiękna i super skacze. Nie wiem, strasznie trudne pytanie, wiecie? Dajcie znać w komentarzu, na ile wy byście wycenili moje konie. Czy planujecie mieć kiedyś dzieci? No to jest też pytanie typu przyszłość i na ten moment nie, absolutnie nie chciałabym mieć dzieci. Czy mi się to zmieni za 5 lat? To jest również bardzo możliwe. Nie wiem, co będę za rok myślała, co dopiero za 5 lat. Na tę chwilę absolutnie nie chciałabym mieć dzieci. Kogo z końskich influ nie lubisz i usunęłabyś go z internetu na zawsze? Ogólnie to też jest bardzo trudne pytanie, ale wiecie co? Nie wiem, czy będziecie zadowoleni z tej odpowiedzi, ale ja naprawdę nauczyłam się nie oceniać, co robią inni, nie patrzeć na innych i jakby kompletnie nie żyć innych życiem. Ja, jak zauważycie nawet, ja nie biorę udziału w żadnych dramach, nie wypowiadam się nigdy o nikim. Raz o koniareczce się tylko wypowiedziałam kiedyś, bardzo dawno temu i w sumie nie powinnam. Jakby naprawdę nienawidzę i nie lubię się wypowiadać o innych ludziach publicznie. Mnie to naprawdę nie obchodzi, co kto robi. Zauważyłam, że to jest dobra droga, jednak dużo osiągnęłam na tym, co robię, nie biorąc udziału w żadnych dramach ani nic takiego, nie oczerniając ludzi w internecie. Nie wiem, ja z czystym sumieniem Wam mogę powiedzieć, że mnie to nie obchodzi, co robią inni i skupiam się tylko na tym, co ja robię i skupiam się na tym, jakie ja mam cele, plany, marzenia i dążę do ich realizacji, a nie patrzę w ogóle, co robią inni, bo to jest moje życie, to jest ich życie. No ja też nie jestem, jakby nie czuję się taka kompetentna do tego, żeby oceniać innych. Mogę ogólnie powiedzieć, czego nienawidzę w innych influencerach i czego mogłabym się pozbyć jako ogólnego zachowania. No to na pewno nienawidzę wybijania się na dramie, przyczepiania się do wszystkiego i kręcenia z tego po prostu dramy, byleby była, byleby po prostu zasięgi robić na dramie. Nienawidzę tego, po prostu to mnie tak Irytuje i nie mówię tutaj o takim profilu, jak robi Gazela na przykład, no bo Gazela ma bardzo fajne filmy, omawia wszelkie dramy, ale ona też nie ocenia i nie mówi o, patrzcie jaki debil czy coś takiego, tylko ona ogólnie ma taki kanał newsowy, gdzie omawia wszelkie dramy, ale ona też nikogo tak nie ocenia i jakby nie prowokuje dram. O, nie prowokuje dram, ale strasznie mnie denerwują osoby, które prowokują dramy. W sumie o nic, byleby tylko gadali o nich. Nieważne jak gadają, ważne, że gadają, dramy są najważniejsze, trzeba o wszystkim nagrać, co mnie strasznie irytuje. Irytują mnie konkursy, wieczne konkursy, gdzie po prostu, słuchajcie, jest do polubienia, do zaobserwowania 30 osób i po prostu ciągle są tylko te konkursy. Ja chyba nigdy nie zrobiłam konkursu z innymi influencerkami, byleby tylko nabić im follow. Ja jak już to robię konkursy z firmami i są do zaobserwowania firmy, z którymi współpracuję. 30 do zaobserwowania influencerek i tych konkursów jest po prostu wysyp. I ja nie wiem, kiedy te influencerki to zrozumieją, że te konkursy im nic nie dają, bo one to robią tylko, żeby zgarniać follow, ale to są tylko puste follow, bo po konkursie zazwyczaj ludzie ich odobserwują, albo to są tylko takie puste follow ludzi, których po prostu nie interesuje dana influencerka, po prostu chcą wygrać nagrodę. One nie będą aktywne na ich profilu, nie podniesie się zaangażowanie, czyli będzie miała na przykład tych 10 tysięcy obserwatorów, ale nadal tylko 100 czy 200 lajków pod zdjęciami, bo to nie są zaangażowani w ogóle obserwatorzy, którzy cokolwiek wnoszą do tego profilu. To są tylko puste obserwacje. Potem taka influencerka sobie mówi, przecież mam 10 tysięcy obserwujących, czemu nie dostaję współprac, a coraz więcej firm teraz patrzy właśnie na zaangażowanie, czyli na lajki, na komentarze, na ilość tego pod postami, na ilość wyświetleń na story. Zauważcie, czemu influencerki mają lajki poukrywane pod zdjęciami? Żeby firmy nie widziały, że tak naprawdę mają 10 tysięcy obserwacji, a w ogóle lajków pod zdjęciami, bo nie dostaną współpracy i jakby to mnie strasznie denerwuje. Co mnie jeszcze denerwuje? Jest jeden taki profil na Instagramie, co po prostu są tylko współprace na koncie. Nie ma nic wartościowego, kompletnie nie ma żadnej pracy, nawet z koniem pokazanej, nie ma kompletnie nic. Każde zdjęcie czy rolka to jest tylko współpraca, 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 współpraca i pokazywanie produktów. To mnie też strasznie irytuje, bo uważam, że nie o to w tym chodzi. No, oczywiście skrajnej patologii też mówimy nie i znęcania się nad końmi, ale to no to chyba to jest ogólne i no, w sensie to wiadomo, że tego nie tolerujemy. No, a tak to nic mi teraz nie przychodzi do głowy i pamiętajcie, żyjcie swoim życiem, to wasze życie i realizujcie się w swoim życiu. Nie patrzcie na życie innych, nie oceniajcie innych życia. Po prostu po co? Po co? Szkoda nerwów, szkoda czasu i to, żeby skrytykować kogoś w internecie, to Wam zabiera naprawdę wiele cennych minut, które moglibyście poświęcić na rozwój swój i siebie. Kiedy Mati Ci się oświadczy? Słuchajcie, to jest pytanie do Matiego, a nie do mnie. Jakby ja nie wiem. Ja jestem fanką tradycyjnych zaręczyn, że tak powiem, czyli że ja nie mam zamiaru się Matiemu oświadczać.
To on się ma oświadczyć, ale kiedy? Ja nie wiem, to jest jego decyzja. Także to jest pytanie do Matiego, zadajcie mu to pytanie, ja naprawdę nie wiem. I ostatnie pytanie, uwaga, najbardziej lajkowane, bo aż 1594 lajki. Czy będziesz chciała kryć jeszcze kiedyś Dilę i czy już się zdecydowałaś, kiedy kryjesz dziewczynki i kim? Co do tych dziewczynek, to już Wam odpowiedziałam na wcześniejszym pytaniu, że nie wiem, czy je będę kryć i kiedy i czy w ogóle. Co do Dili, jakby sprawa wygląda tak, że ja bardzo bym ją chciała jeszcze zaźrebić, gdyby ona już nie mogła wrócić do pracy, ale mam obawy właśnie przez to, że ona była operowana. I ja rozmawiałam już z wieloma weterynarzami o tym, no z 10 na pewno, czy można zaźrebiać klacz po operacji kolki. I każdy mi powiedział, że nie ma żadnego problemu, nie ma żadnego przeciwwskazania, no i że można, i że oni normalnie tak robią, i że jest wszystko dobrze, i no nie ma żadnego problemu. Jednak nadal się trochę boję i jakby teraz też ktoś mi napisze, no, że zaźrebiłam Dilę i teraz ma tyle chorób przez to i tak dalej. I jakby kolka Dili możliwe, że była spowodowana ciążą. Nie wiadomo dlaczego tak naprawdę. Możliwe, że przez to, że Prima bardzo mocno urosła w 5. miesiącu ciąży i zaczęło jej to uciskać na jelita. To jest akurat najbardziej prawdopodobne, ale to przy każdej ciąży może się zdarzyć. Możliwe, że ona już miała wtedy zapalenie jelit, bo ona nie miała takich kolek częstych przed ciążą. W ogóle jak się przenieśliśmy do Rio, to przez 2 lata w ogóle nie miała żadnych kolek, miała tam kiedyś, jak była młoda. Także nie obstawiałam, że ona ma jakieś problemy z jelitami czy coś, a ona miała zapalenie jelit i jakby to też mogło się przyczynić do tego, że tej kolki dostała, no bo podczas ciąży cały organizm osłabł i jelita też po prostu przy tym zapaleniu podupadły. Teraz jest już wszystko wyleczone i jakby Dila czuje się super, nie kolkuje i w ogóle no jest wszystko okej. W ciąży też miała kiepskie badania krwi. I to też nie wiadomo, czy przez ciążę, czy właśnie od tego zapalenia jelit i potem zapalenia organizmu jej powstały, no nie wiem. Teraz ma idealne badania krwi. Co jeszcze? No jeśli teraz ma kontuzję nogi, to wy nie możecie tak myśleć, że ona ma kontuzję nogi przez to, że ją zaźrebiłam, bo to jakby to zupełnie się z tym nie łączy. Ona nie zerwała międzykostnego przez to, że była zaźrebiona. Ani nie kuleje teraz przez to, że była zaźrebiona. Jakby tego w ogóle nie możecie z tym łączyć. Słuchajcie, dlatego ja bym chciała, ale się boję i nie chcę ryzykować zdrowia Dili, dlatego że ja bym chciała mieć źrebaczka. Jakby no nie wiem, raczej już nie zaźrebię. Raczej nie. Nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żebym ją zaźrebiła, ale jakbym miała znowu przez to przechodzić, że jakby znowu miała operację kolki w ciąży i tak dalej, no to co jest tyle stresu i w ogóle, że nie, chyba sobie już odpuszczę, wiecie? Nawet jakbym miała nie jeździć i całe życie już kuleć i bym nie mogła nic z nią robić, to bym po prostu z nią nic nie robiła. No, także to już wszystkie pytania.
Ej, jeszcze nie, ja jeszcze wybrałem kilka pytań, ale masz 15 sekund na każde.
Jakie pytania?
Dobra, ej, tego się nie spodziewałam, serio. Nie wiem, jakie są pytania nawet.
Gdybyś mogła cofnąć czas, co zrobiłabyś inaczej?
Nie poszłabym do liceum, do Poznania, tylko poszłabym obok mojego domu.
Jakie błędy popełniłaś w ostatnim czasie, których bardzo żałujesz?
Dzisiaj cofając uderzyłam w auto sąsiada.
Z jakich odcinków zarobiłaś najwięcej, a jakie są twoimi ulubionymi?
Najwięcej zarobiłam z odcinka 21 wyzwań na 21 urodziny, to na pewno. A moim ulubionym odcinkiem sprzątanie paki.
No chyba sobie jaja robisz. Czy kiedykolwiek dopadło cię uczucie zazdrości o więź Mateusza z Primą lub Lowką? Jeśli tak, to jak sobie z tym poradziłaś? Tworzycie bardzo zgrany zespół, ale w najlepszych relacjach zdarzają się różnorodne sytuacje. Jak to wygląda u was?
Czasem mnie coś zakuje, że jednak ja sobie wyhodowałam źrebaczkę, a Mati ma z nią taką dobrą więź, ale jakby większego problemu z tym nie mam, bo dla mnie to jest serio coś pięknego, że stworzyłam chłopaka koniarza i jakby razem możemy dzielić tą pasję i on się tak poświęca tym koniom też, tak samo jak ja. Na pewno na wcześniejszym etapie miałam jakieś takie ukłucie zazdrości, a teraz jestem za to wdzięczna i jakby nie rusza mnie to, bo czuję, że tak jest dobrze i tworzymy taki zgrany zespół, tak jak ktoś napisał i no, jest super. Czy to wszystko?
Tak.
Dobra, to teraz to już wszystkie pytania. Dziękuję za oglądanie i co? Zostawcie jakiś komentarz po sobie i pa!